A więc witajcie. Troszeczkę <laughs> zajęło mi zrobienie tego filmu. Jak możecie się widzieć po nazwie, jak i też miniaturce, wracamy do The Endurance. Jest, jak widzicie, taka godzina, niedziela, za niedługo poniedziałek. Pomyślałem sobie, jak tak patrzyłem na kanał, czemu by nie wrócić do jakiejś serii gier. I jedna z tych serii gier właśnie jest The Endurance. I pomyślałem, że właśnie to będzie dobry pomysł nagrać to, nawet jeśli nikt tego nie będzie oglądał. Ale znajdą się jakieś dwie osoby, które lubią, że tak to powiem, oglądać moje serie gier, I guess, z moim, że tak to powiem, lektorem. Eee, gra... W sumie chwilę wejdę do opcji. Gra sama sobie, no zapisałem save, więc możemy grać od nocy piątej, gdzie chyba pamiętam, miałem z tym problem. Nie pamiętam nawet już sam. Gra miała jakieś małe update'y typu um, jakieś fiksy, nie fiksy, takie rzeczy. Um, pojawia się też taki problem, <laughs> że chyba no troszeczkę zapomniałem, jak się w tą grę gra. <laughs> Więc y, na tej poziomie trudności muszę się nauczyć znów um, grać. I pierwszy tip właśnie będę musiał tip od nowa czytać, bla bla bla. Eee, eee. Zauważyłem, że ta gra jest cicho. <laughs> I też umarłem. I chwilę, muszę... Eee. Na czym to ja? A, że... Yy, nie umiem... Jak to wszystko działało? Um, mam maskę, którą mam się chronić przed jakimś jegomościem. Mam telewizorek i to w sumie tyle. I już na pierwszy raz mnie złapał, jest jeszcze nieśmiałek. Czyli już prawdopodobnie jestem martwy. I nie pamiętam, jak to było. Czy to było... Tak. O Jezus, jaka czułość. Chodzi o to, żeby po prostu parkour zrobić, i który ja z... <laughs> nie sk- skoczyłem.
Więc troszeczkę będzie śmierci przy tym filmie, że żeby się nauczyć, jak, jak się to grało w tą grę. To się resetowało, pamiętam, prąd. Mm. Troszeczkę panikowałem, bo się swój trzysta rzeczy już na mnie o tej godzinie. Cholera, zapomniałem, jak się gra w tą grę. Cholera. Musiałbym literalnie obejrzeć znów filmy z tego. Moich gameplay, jak to robiłem wszystko. Śniałkę chyba robię się po prostu tak, jak pamiętam. W teorii. No, nie komputer. Um. Sorry, że taka cisza jest, ale no... Muszę się przyzwyczaić znów tą grę grać. No. Eee... Nie pamiętam, do której się miało przetrwać. Chyba do piątej. Co to jest za misio? No i spadło mi to. Zauważyłem też, że muszę patrzeć... Um, inne jeszcze piętra, bo... Nie zdążyłem. Muszę patrzeć inne piętra. Bo też jest, są inne stworki. Chciałem to powiedzieć. Oj, to będzie roller coaster.
Nie pamiętam, co dana rzecz robi. Więc to będzie e, e, dosyć ciekawy experience. Pamiętam zawsze chyba przy jednej nocy się zatrzymałem tak. E, a dobra, pamiętam taktykę już. Mniej więcej. Muszę po prostu patrzeć te dwie kamery. Też. E, mm, jaki też. Po prostu na doktorkę muszę grać tak. E, o kurde. E, także, no, muszę zamykać windę. Jest ten misio. Nie wiem, co on robi. Czy on komputer wyłączył? Eee, no. <laughs> No się trochę mi umarło. Ale już ogarniam grę. Wiem już, co mniej więcej mam robić. Jak to wszystko działa. Eee, nie pamiętam, chyba w ogóle... O, nie widać tego. Ym, może też często patrzeć na jeden siedem trzy, bo inaczej... No. A, dobra, już wiem jak... Ym, czy to intersekcja tego to jest wtedy, kiedy nie będzie go już na kamerze tego pierwszego piętra, że tak to powiem.
Chyba tyle, co mam wiedzieć. O, jestem w dupie. Albo i nie. Proszę, żeby pies nie przychodził akurat. Nie ma śmieciu. Może późno. A, już wiem, co ten mimiś robił. Wyłączył mi możliwość kamer. Szachmat. Ej, czy ja jestem dead? O, o. No i cienko. Um, trochę długo minęło takich gier, takich chill, gdzie jestem sam, nie powiem. Przestraszyłem się, nie powiem. Czy to jest już zamknięte? On nie zniknął, on. Okej. Ty betoniarzu. E... Nie wiem, gdzie on teraz jest. Chyba jestem dead. Jestem dead. Ale dobrze było, dobrze było już. Ogarniam tą grę. Ogarniam. Jak się... Jak się broniło przed miśkiem? Tego nie pamiętam totalnie.
No, ale ogarniam. It's, it's chill and we good. Niestety, gdzie to jest? E, Okej, ziutek już wypędził. Czyli jednak dobrze mówiłem, środkowe piętro aż tak się nie liczyło. Co latarka robiła w tej grze? Bo mi to też energię zużywa z jakiegoś powodu. Moja taktyka jest prosta. No jest ten misio. Mm-mm. Spierniczej. Nie. Proszę, żeby pies nie szedł akurat. Dobra. E, też nie pamiętam, co mi Win robił. No, domyślam się, że dawał mi chyba więcej energii? Ale w sumie dobrze, bo jeśli będę wygrywał, to znaczy, że... Przepraszam za moje krzykiem skrzypiące krzesło. Okej. Okay. Um, jestem w dużym kaka. O kurde. Y no, nikt tu nie wygra. Przyjacielu.
Draw. Eee, Sowisz wyłączało energię. W sensie, no, niby komputer na logikę, nie? Ale wtedy, jestem, że tak to powiem, dużym kaka, jeżeli tego nie zrobię. Ale jak na razie jest dobrze. Doktor chyba nie przeszedł. Przynajmniej mam taką nadzieję. Okej, to było bliskie. Nie. Okej, jest czwarta. I mam dwadzieścia cztery procent. M- mogę to chyba wygrać. O, to było bliskie. E... Okej. E... Zaraz chwilkę piąta. No, draw znów. Jak zresetuję to, nie będę mógł mieć kamer. Optymalnie to resetuje prąd. A jak już miś stoi, i nie da się go wyłączyć. Czy nie da się włączyć prądu? Jezus, nie umiem mówić. Okej. sześć procent energii i dwadzieścia ten. Teraz jak nie będę patrzył na kamery, powinienem dać radę. Come on. Come on. Teraz się modlić, że damy radę. Damy radę, nie? Okej, <laughs> daliśmy radę. Wiem, to był roller coaster. I co, to koniec?
Znajdź klucz. Sięgnij wyżej. Trzy fragmenty. Zdobądź dostęp. O, <laughs> to się świeci, to wiadomo, co to będzie. Więc tak, skończyłem poniekąd grę, ale nie jestem sobą. Bo chwila, w sumie przerywniki filmowe. Są tylko dwie przerywniki, które widzieliśmy na początku i właśnie endingowy. Statystyki. Całkowity czas gry, godzina trzydzieści trzy. Całkowita ilość śmierci. Śmiertelne upadki. <laughs> No fajne, że nigdy mi się tego nie zdarzyło, ale no. Śmierć od omdleń. To chyba jak wyłączyłem wiatrak, ale ja zostawiałem zawsze wiatrak. I siedemdziesiąt siedem czegoś. Wygrałem w kółko i krzyżyk siedem, przegrane w kółko i krzyżyk, remisów dziewięć. Dobra, mnie ten miś ciekawi. Eee, jak nie przebywał, by nie miał jakimś przemieniem, nie wiem, wzrostu tylko... Aha, czyli żeby odganiać misia, muszę używać światła. Okej, to tego w sumie nie widziałem. W górę wróciliśmy. Pamiętam chyba Eleven miał swoją grę z oryginalnym S C P jeden siedem trzy, ale nie pamiętam już dobrze. Albo już miał taki? Nie pamiętam w sumie. No ale praktycznie, no skończyłem grę. Nie spodziewałem się, że po no, prawie chyba dwóch latach przejdę ending, który był czekany dosłownie tak o. Nie no, ale No nie... Hmm. Nie no, w sumie to tyle, no. Co ja będę przedłużał? Ile jest już filmu? dwadzieścia trzy minuty. To jest noc pierwsza. Przez przypadek klikłem.
Hi there, I'm Ronald.
Cześć Ronaldzie, ale muszę znikać. Nie, to praktycznie? Nie, no, sprawdzę jeszcze tak dokładniej. Nie no, nie ma custom nightów. Nie no, w sumie mogę powiedzieć, że to jest już taki ending tej gry. <laughs> Nie spodziewałem się, że to serio przejdę grę. Myślałem, że jeszcze będą custom nighty, będą jakieś challenge. Szczególnie te ostatnie jakby słowa pod koniec, że muszę jakieś trzy części klucza znaleźć, coś takiego. Myślałem, że coś jeszcze będzie. Ale najwidoczniej nie. Chyba że Eleven doda jeszcze coś w przyszłości. Kto wie. W sumie to byłoby na tyle z tej <laughs> dosyć szybkiej serii, która trochę trwała. Znaczy odcinek, który nie wyszedł. <laughs> I no, widzimy się po prostu w następnej serii, a bardziej odnowienie pewnej serii. Ten, kto patrzy dobrze na mój kanał, będzie wiedział, o jaką serię chodzi. Byłem z, byłem z wami ja, Ken, Patryk. Kto z, jak zwał, tak zwał. I widzimy się kiedy indziej.